Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony KobraPlayGames. Jest to kolejny odcinek z serii Zagrajmy z Kobrą Solo. Chyba tak to było, nie wiem. W każdym razie w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mniej więcej, jak stworzyć crafting tego oto zacnego przedmiotu. A nie licząc tego zacnego przedmiotu, mam także wgraną pewną bardzo fajną modyfikację, która powinna wam się spodobać, ponieważ może ona fajnie wpłynąć na rozwój tej serii. A nie licząc tego, to spróbujmy sobie teraz zenchantować na fajnie mieczyk jakoś.
Miałeś na 8.
Im krótszy ten napis jest, tym jest lepszy. O, na przykład. Aha, fajnie. Nieważne. Dobra. No. No. Proszę. O. What the fuck is this?
Precyzja.
Precision, precyzja, czy co?
Nie tutaj, kop sobie poza tamtym.
Co to robi? I zaraz odpalę Google Tłumacza i sobie zobaczę, co to zrobi.
To może
Precision. Wytyfy. To jest. Aha, i posiadam tu jeszcze te dwa piękne przedmioty, dzięki którym zaraz zobaczycie, co się stanie. Będziemy tworzyć portal do Lord of the Rings mod. Aha, czyli chyba szybciej się kopie, jest jakaś precyzja czy coś w tym stylu. Nie mam bladego pojęcia. W każdym razie, nie licząc tego, właśnie dzisiaj udamy się do tego portalu. Idziemy go właśnie zaraz stworzyć, tylko zenchantuję sobie jeszcze zbrojkę, żeby nie być jakąś taką lamą straszną. Zamknij mordę. Dobra, nieważne te dwie rzeczy. Protection jak będzie, to będzie dobrze. No dobra, i tutaj.
na siódmy sesji.
Matko święta. Dobra. Jeszcze trochę żarcia tylko wezmę. Tutaj to było. I łopata. W każdym razie zaopatrzę się już trochę w te itemasy. Łopata, łopata. Dobra, jesteśmy w domu. I teraz idę wam właśnie pokazać, jak stworzyć ten portal. Tu mam już, będę przygotowywał później farmę trzciny. Jeżeli to zadziała w ogóle, powinno zadziałać. Teraz wlewamy wodę. Złoty pierścień, jeżeli nie wiecie, jak stworzyć, musicie przerobić złotą sztabkę na samorodek złota.
Ej, to się nie zabije?
Nie powinno. Na samorodek złota.
No to weź się trochę oddal.
Cicho, muszę wytłumaczyć. Na samorodek złota zamienia się złotą sztabkę i naokoło tak jak się tworzy skrzynkę.
Widzisz, nie zadziała. Dobra, tylko teraz jesteśmy w dupie.
Tą lawę zniszcz.
Muszę teraz to zakopać wszystko dirtem, no i właśnie w ten sposób się tworzy ten portal. Bardzo łatwo, tylko musicie mieć lawę, to jest najgorszy problem. Dirt. Dobra. Ole się rozlała. Później sobie to jakoś ładnie obuduję, żeby tak nie było. A teraz tylko przejdziemy sobie przez portal. Mortal Kombat. Czekajcie, dźwięki se ściszę. O Jezus Maria. Dobra. Teraz jak mniej więcej tu jest środek. Chyba. Jak stanę tak, to mnie będzie tepać? Nie. Chyba nie. Dobra. To robimy coś takiego. Takiego mini stolca z dirta. I idziemy.
Później może to obudujesz dookoła. I tak już chętnie.
Tak.
Budujesz.
What the fuck? Wytyfy.
To nie wiem, czy to nie jest jakiś...
Dobra, ziomeczki, witam was po tym krótkim cięciu. Program mi padł, a poza tym wytyfy. Jesteśmy w Mordorze i wszyscy mnie atakują. Jestem w totalnej dupie i mnie już atakują. Gnidy frajerowate, szmata głupia, giń szmato. Jak ja tu padnę, będziemy w dupie. Tam widziałem już jakieś ory były fajne, ciekawe takie. Więc pójdziemy zaraz to zobaczyć. O matko, jeszcze się noc robi, fajnie. Mam diamentowy mieczyk, więc powinno... No fajnie, tam są ory, tam są te nuby jedne. Pochodnie nie mam jak zrobić. Ja ich nie mogę ominąć, bo tu ich jest za dużo. O, tu jest jakaś taka mnie... Już mnie tu dup z czegoś. Tu jest ora. Daj mi tą orę. Nie wiem nawet co to jest. Ło, dużo tego.
Może da się później jakieś mieczem?
Możliwe. Kozackie to jest, ej. Fajne. No i więcej tak się prezentuje. Jezus Maria.
Tam jeszcze jeden kolor ory był chyba.
No był właśnie, zaraz tam pójdziemy. Ziomeczki. Tak się prezentuje mniej więcej Mordor. A jak się prezentuje normalny świat, <laughs> zaprezentuję wam mniej więcej.
Co tam jest?
Nie wiem, zobacz. Pokażę wam mniej więcej... To nie było jeszcze takiej białej ory?
No właśnie tam jest.
Pokażę wam...
O tu.
To jest ora w ogóle? Tak.
To są ci stawiacze, co tak wybuchają.
Łoto w dupę Maćka, co to jest? Już uciekał tu dup z czegoś. Szmata jedna. No tak, pod siebie jeszcze se wali. Idiota, no i go nie zwalnęło. Ork bombardier. Szmata tempa. Dobra, walić to, wykopujemy to gówno, co tokolwiek, co to jest. Morgul Iron Ore. To jakieś... No co za lama tempa. Szmata głupia, chodź tu szmato. Czemu z nich nie dupie jakieś... No, Czemu z nich nie dupnie jakieś, tylko takie gówno? Morgul Iron Ore. To jest woda? Lol. W każdym razie pozbieram sobie tego, bo tego jest dużo i to ja lubię takie czerwone, fajne. Jeszcze level... Jezus Maria.
Co to jest?
Ork.
Zwykły? To dziwny taki.
No. No bez hełma. A, i jeszcze jedno wam powiem. Prawdopodobnie, mianowicie jeżeli uda mi się przekonać obecnego tu mojego kolegę, nie będę podawał osobowości, zacznie nagrywać on na swoim kanale i będzie on nagrywał ze mną.
Prawdopodobnie nie.
Czemu nie?
Nie przekonasz mnie.
Frajer głupi. W każdym razie możliwe, że tak, a prawdopodobnie nie.
Tam miałeś białe jeszcze. O.
To jest lawa, a to jest stone. Stone. Idź do tej lawy się utop. Kurde. Idź, idź pan, idź pan, idź, idź, ty też idź.
Idź pan w chuj.
No i dobra, i co tu ciekawego jest?
Może iść gdzieś, gdzie nie ma mordoru.
Może pójdę gdzieś dalej.
Masz zapisany portal?
Mam.
Dobrze.
Mam 6, o właśnie, czekajcie, mam tego 21.
O, masz zbrojkę.
O, mam buty.
Dobre czy nie?
Orbuc. Nie będę już zakładał, to pewnie jakieś gówno jest.
No ale zobacz sobie.
Zobacz.
<clears throat>
Takie samo chyba, nie wiem.
To, ale może ładniej wyglądasz.
W każdym razie da się z tego zrobić piec i powiedzcie, że się... No fuck, nie da się. No to jest już w dupie, bo myślałem, że sobie przetopię tą orę i będę... Kurde, tu proelo koksił. Ja tu gówno co widzę, wy też gówno co widzicie. Jakaś
Nie idź tam. Nie, nie idź tam. Ciekawy jestem, co to jest, ale nie idź tam. Że oni cię zabiją.
Idziemy! Jesteśmy, kurde, elo elo, koksy, mamy Protection 1, X1.
Weź sobie te buty drugie załóż. Ale ładniej będziesz wyglądasz.
Nie, bo ja chcę mieć żelaz. I tak pięknie wyglądam.
No to załóż sobie tamte i sobie zobacz, jak wyglądasz.
Jestem... O!
Bitches. A nie wiem, czy zauważyliście, tutaj jest taki pasek i pisze 20. Nie wiem, co to robi, czy to jest jakieś, nie wiem, dobro. Dirt tu jest, jaka beka. Węgiel normalny. Kurna, akurat mi po...
No masz stoł na debilu, że możesz z niego chyba robić ten piecyk.
A no w sumie. Jak mi teraz rzuci któryś do lawy,
Za przeproszenie, sorry, że powiedziałem na ciebie debil, no ale to tak wyszło.
się zdenerwuję. Wungiel jest moc. Okej. Ile mam stone'a? 5. Potrzebuję jeszcze trochę. O, w dupę jakbym spadł. 7. Jezus. Chamie walony w dupę. Picza jedna. Dobra, 8. Nuby.
Dobra, najpierw idź do tej wieży, bo ja wiem, żebyś...
Dobra, robimy takie oto. To. Teraz robimy to i to i to. I jeden węgiel dla mnie i robimy pochodynię. Nie mam dlatego pojęcia, czy to jest... Nie ma, to dupa. Jakie chamy wredne z nich są. Szmata. Giń, piczo jedna. Dajcie mi żarcie, bo głodny jestem.
Dobra, zobacz tam.
Ale what the fuck? Dwie są. Ty, aż mi się przypomniało ten Tolkien dwie wieże. Czy to były trzy wieże? Nie, dwie wieże chyba.
Dwie wieże.
Ha! To idealnie. Orc Steel Ingot. To se zrobię z tego mieczyk. Musi się dać. Nie da się.
Jak się nie da? A spróbuj jakieś ubrania czy coś.
Kill off? To dupa, a...
Może można, ale trzeba mieć jakieś specjalne patyki.
Dobra, ziomeczki, już mnie tu ktoś bije. Dobra, sorki za takie cięcia, ale dalej mam dysk zrąbany. Widzę, że to fajne co to jest? Fajne materiały są, więc ja sobie... Nie, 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 fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck, fuck you, fuck, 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 fuck. Dobra. Zdobywamy tą wieżę jeszcze na szybciutko i musimy kończyć odcinek powoli, ponieważ mi się już czas kończy. Dobra, mam trochę tego HP. Co tu są w środku spawnery czy coś? Wiedziałem. Ja to po prostu wiedziałem. Dobra, już tam na górze nie ma. Wbijmy sobie tutaj na górę. Powoli, powoli, powoli. Trzeba ich wszystkich zabić.
Bitch, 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 bad bitch. Fuck that bitch. Tu musi być też spawner. Tak. I jedymy dalej z koksem. Dobra, dobra. Jedzonko już ostatnie. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Coś jeszcze z tyłu mi przyjdzie pewnie.
Nie, nic ci nie przyjdzie.
Przyjdzie, bo widziałem, jak spadał szmaciak. Dobra, walić go. Idę na shifcie, ponieważ nie chcę spaść, jak mi tu ktoś wyskoczy właśnie w ten sposób. Dobra, walić ich. Walić ich, walić ich. Spawner, spawner, spawner. Czy tą wieżę będę mógł już uznać za zakończoną? Wow, jakieś fajne te. Wezmę sobie to. To są chyba te bomby, co podkładają te orki, bombardiery, czy jak one tam mają. O Jezus Maria, jak się przestraszył. No wal się na ryj. Szmata głupia. Czy on mnie z kości bije, czy mi się tylko wydaje? O, tu już widzimy chyba szczyt jest. No oczywiście musiałem spaść, musiałem, musiałem. Jak ja tu padnę, to mnie szlak trafi. Szlak mnie trafi.
Zniszczę spawnery wszystkie, nie?
Giń.
Tu jest jeden zniszczony i na górze jeszcze jeden.
No właśnie jeszcze jest na górze ostatni. Ale ich tu jest trochę.
Dwóch. <laughs>
No to trochę ich jest. Dobra, dobra, dobra. Tam jest kolejna wieża. Ale jej... O, jakaś wyższa. Ale jej nie będę brał. Mogę to niszczyć. Mi się to podoba, że to mogę niszczyć. Mordorulik. To też mogę. Spoko. To ja sobie to wszystko zgrabię później. A...
Nie ma tutaj nic, żadnej skrzyni, niczego.
No właśnie, to jest trochę takie chamskie, że tu nic nie ma. No ale w każdym razie. O, może zróbmy tutaj tak ładnie, że w następnym odcinku też was tutaj przywitam. O, dokładnie w tym miejscu. Jeszcze może o tak. Pyk. Pyk. Dobra. Ziomeczki, ja się z wami <laughs> żegnam. Widzimy się w następnym odcinku i prawdopodobnie w następnym odcinku zdobędziemy tamtą oto wieżę. Tamtą. I pójdziemy szukać normalnego... O, tam jest jakieś drzewko, widziałem. Nie wiem, czy widzicie. Już tam jakieś normalne tereny się chyba zaczynają. W każdym razie
Patrz na mapie. O, no.
O, tam jest już normalny świat, więc w następnym odcinku pójdziemy tam do normalnego świata i zdobędziemy tą wieżę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku z... Miałem powiedzieć The Elder Scrolls 5. Z Władcy Pierścieni.
Z Minecrafta, idioto.
Cześć!